Przypomina mi się 22 październik 1978 rok, inauguracja pontyfikatu Jana Pawła II i Ojciec Święty powiedział na początku: Sia lodato Jezu Christo. I zaskoczył, bo właśnie z tamtego jakiegoś uzysku, użytku już uszło Zachodowi pochwalenie Jezusa Chrystusa. Dopiero papież przypomniał, że trzeba Pana Jezusa pozdrowić.
Kredytowych na świecie, bo przecież mam świadomość, że jestem chyba ostatnią przeszkodą między państwem a tym chlebem i smalczykiem, który został nam obiecany, prawda? No więc proszę państwa, żeby nie przedłużać, cieszę się, że widzę tak wielu przyjaciół spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych, ludzi, którzy wiedzą, co w Polsce zrobiły unie kredytowe, zwane po polsku spółdzielczymi kasami oszczędnościowo.
G8.
No, aż tak dobrze nie jest, oczywiście. Nie jesteśmy kolegami, no, jakkolwiek Obama też był senatorem, co prawda z Illinois, więc natomiast my współpracujemy przede wszystkim z tymi instytucjami. To na spotkania grupy G8, też pragnę skorygować, to oczywiście nie są wpuszczane organizacje inne niż przedstawiciele państw poszczególnych. Natomiast my bierzemy udział w posiedzeniach komitetów, które wypracowują stanowiska, które później są przyjmowane przez przywódców.
Parafiada to jest wielkie wspomnienie. Właśnie prezesa, proszę. No właśnie, który wrósł, tu niestety został pod Smoleńskiem. Teraz już jest gdzie indziej pochowany. I ojciec jest właśnie przedstawicielem tego wielkiego dzieła. Bóg zapłać za przyjęcie medalu przyjaźni Mater Verbo.
Gratulujemy, dziękujemy. I zapraszam brata Tadeusza Kołodziejskiego.
Bardzo interesujący głos. Autor znakomitych tekstów do dwumiesięcznika Moje Pismo Tęczy.
Ja bardzo dziękuję we własnym imieniu, ale również w imieniu obecnego prezesa ojca Tomasza Olczaka i najbardziej w imieniu świętej pamięci ojca Józefa Jońca, który był twórcą ruchu parafiadowego. Dla mnie to jest wielkie, wielkie przeżycie. W jego imieniu, tak to traktuję, odbierać tę nagrodę. My to słowo, o którym mówi ten medal, przekuwamy trochę w czyn i to słowo w czynie przekazujemy, kierujemy w stronę dzieci i młodzieży, bo taka jest dedykacja naszego stowarzyszenia. Bardzo serdecznie dziękujemy za to wyróżnienie i też dziękujemy za współpracę, bo Tygodnik Katolicki Niedziela pomaga nam również w promocji medialnej naszych przedsięwzięć. Program Katyń Ocalić od Zapomnienia, czy też Międzynarodowa Parafiada Dzieci i Młodzieży w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. I nagrodę otrzymuje kolejną brat Tadeusz Rusiński. Już jest z nami. Powitajmy go i podziękujemy.
To jest jasnogórska, nie? Właśnie jest to wielka sprawa w Częstochowie. Jak się pyta o jakieś przedszkole, to pyta się, czy to to z Jasnogórskiej. To jest to wspaniałe przedszkole i gratulujemy siostrom, wpisujemy się w to, że one czasem nam też pomagają, użyczają talentów swoich dzieci i myślę, że takie przedszkola powinny być wzorczymi dla całej Polski. Szczęść Boże.
Dziękujemy. Zapraszamy panią Magdalenę Kaczkowską, która współpracuje z...
O 15 spotkanie z edycjami.
A ponieważ wszyscy już dostali nagrody, a ksiądz Infułat jeszcze nie dostał nagrody, więc teraz ta nagroda specjalna będzie wręczona w Państwa obecności. Wielkie brawa, ale zobaczymy, co to jest.
Szczęść Boże. Proszę Państwa, od kwietnia 2005 roku zrodziła się idea uczczenia Jana Pawła II na sportowo. Nasz papież żył 31 tysięcy dni i końcowym etapem tej idei jest doprowadzenie biegu 31 km do konkurencji olimpijskiej. No ale nie czarujmy się, nikt z nas 31 km nie pobiegnie. W związku z tym ostateczna formuła, jaka się zrodziła, polega na tym, że dzieci biegają 35 metrów razy 5, ponieważ papież pielgrzymował do wiernych na 5 kontynentach, przekazują sobie nie pałeczkę, a kółeczko, które jest symbolem aureoli, i biegają nie tak jak wszyscy w lewo po angielsku, tylko biegają w prawo, tak jak pokazuje zegar. Pierwsza Pierwsza sztafeta odbyła się w katolickiej szkole podstawowej, do której moja wnuczka chodziła. Moja córka biegała na tej sztafecie i biegał też ksiądz od sportu. Dotychczas odbyło się prawie 50 takich imprez. Dotarliśmy na Międzynarodową Parafiadę Dzieci i Młodzieży, za co otrzymaliśmy od nich podziękowanie w tym roku. I teraz dziękujemy po prostu za to, że do tego etapu to doprowadziliśmy. W niedzieli przekazujemy taką statuetkę na ręce księdza Infułata. Kochani, tu na tle Matki Boskiej, tak żeby to ładnie wyglądało, taką statuetkę honorowego ambasadora idei. I wszystkie redakcje, wszystkie kluby, które według tej formuły JPII będą chciały przeprowadzić biegi, dostaną od nas wsparcie, od niedzieli, od nas dyplomy, statuetki. Bo przecież jeżeli chcemy mieć dystans na olimpiadzie, to musi to być biegane masowo, na różnych imprezach. Było dotychczas, jak powiedziałem, prawie 50 imprez. Dziękuję bardzo. Jako jeden z ostatnich wręczam jeden z ostatnich medali, jakie dzieci dostawały.
Więc mamy akcenty sportowe. Akcentem sportowym kończymy nasze dzisiejsze spotkanie
Dziękuję bardzo.
dotyczące nagród, ale będziemy
Do końca. Bóg zapłać.
Ponieważ wszyscy dostali nagrody.
O 15 spotkanie z edycjami.
A ponieważ wszyscy już dostali nagrody, a ksiądz Infułat jeszcze nie dostał nagrody, więc teraz ta nagroda specjalna będzie wręczona w Państwa obecności. Wielkie brawa, zobaczymy, co to jest.
Szczęść Boże. Proszę Państwa, od kwietnia 2005 roku zrodziła się idea uczczenia Jana Pawła II na sportowo. Nasz papież żył 31 tysięcy dni. I końcowym etapem tej idei jest doprowadzenie biegu 31 km do konkurencji olimpijskiej. No ale nie czarujmy się, nikt z nas 31 km nie pobiegnie. W związku z tym ostateczna formuła, jaka się zrodziła, bliżej tutaj, polega na tym, że dzieci biegają 35 metrów razy 5, ponieważ papież pielgrzymował do wiernych na 5 kontynentach, przekazują sobie nie pałeczkę, a kółeczko, które jest symbolem aureoli, i biegają nie tak jak wszyscy w lewo po angielsku, tylko biegają w prawo, tak jak pokazuje zegar.
Pierwsza sztafeta odbyła się w katolickiej szkole podstawowej, do której moja wnuczka chodziła. Moja córka biegała na tej sztafecie i biegał też ksiądz od sportu. Dotychczas odbyło się prawie 50 takich imprez. Dotarliśmy na międzynarodową parafiadę dzieci i młodzieży, za co otrzymaliśmy od nich podziękowanie w tym roku. I teraz dziękujemy po prostu za to, że do etapu to doprowadziliśmy. Niedzieli przekazujemy taką statuetkę na ręce księdza Infułata. Kochani, tu na tle Matki Boskiej, tak żeby to ładnie wyglądało, taką statuetkę honorowego ambasadora idei. I wszystkie redakcje, wszystkie kluby, które według tej formuły JPII będą chciały przeprowadzić biegi, dostaną od nas wsparcie, od niedzieli, od nas dyplomy, statuetki. Bo przecież jeżeli chcemy mieć dystans na olimpiadzie, to musi to być bieganie masowo na różnych imprezach. Było dotychczas, jak powiedziałem, prawie 50 imprez. Dziękuję bardzo.
Więc mamy akcenty sportowe. Akcentem sportowym kończymy nasze dzisiejsze spotkanie dotyczące nagród, ale będziemy kończyć muzycznie, a coś dla ciała również się znalazło, bo mamy bigos dla Państwa, więc zapraszam na bigos, na rozmowy, na gorąco. Bardzo Państwu dziękuję. A coś dla ciała również się znalazło, bo mamy bigos dla Państwa, więc zapraszam na bigos, na rozmowy, na gorąco. Bardzo Państwu dziękuję.